Siemano, z tej strony Trix. Chciałbym wam zaprezentować postać Fizz. Jego pierwsza umiejętność to Zwinny Wojownik. Zręczność Fizza pozwala mu przenikać przez jednostki i otrzymuje w tym samym czasie mniej obrażeń fizycznych. Jego następna umiejętność, Cios Jeżowca. Fizz przebija się przez cel i zadaje obrażenia od ataku oraz dodatkowe obrażenia magiczne. Jego trzeci skill, Trójząb. Ataki Fizza rozdzierają przeciwników, podpalając ich na 3 sekundy. Czwarty skill, który znajduje się pod literą E. Fizz skacze na trójząbie we wskazanym kierunku, a przy upadku spowalnia przeciwników. I ostatni skill, Ulti, mącenie wody. Fizz wypuszcza w wybranym kierunku magiczną rybę, która przyczepia się do wrogich bohaterów, spowalniając ich.
Lately, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Lately, I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Hard.